Cześć wszystkim bardzo serdecznie, tutaj jak zwykle Z. Zanim jeszcze rozpocznę omawianie dzisiejszych meczy, chciałbym was e, bardzo serdecznie przeprosić. Otóż dzisiaj będziemy mieli tylko trzy mecze z tego Best of Seven, ponieważ jest to właśnie Best of Seven. No niestety święta się zbliżają, no i nie będę w stanie, nie mogę w stanie za bardzo nagrywać. E, także będziemy mieli drobną przerwę świąteczną, no ale to zapewne już wiedzieliście. W końcu no trzeba troszkę tego ciasta zjeść, zrobić się grubym i w ogóle. W każdym razie mm, resztę z tych meczy postaram się, na pewno postaram się e, nagrać e, i, i, i jakoś uploadować może jutro. W każdym razie mamy tutaj, e, mamy tutaj T T jeden, który jest członkiem, e, członkiem klanu e, Fnatic, jego przeciwnik to jest oczywiście ROOTCatz. E, I to są dwaj gracze, którzy są tutaj e, graczami rozpoczynającymi w tym Best of Seven ligi S G L. Jest to, e, jest to liga klanowa, liga teamowa. Każdy z tych teamów, e, czyli, czyli Root Gaming oraz e, Team Fnatic, Wy, wy, wystawili tutaj po czterech graczy. Ci dwaj gracze są pierwszymi. E, przegrany team tutaj wybiera kolejnego gracza, który ma grać, e, więc jest to takie best of seven. Mamy tutaj oczywiście, e, mamy tutaj oczywiście czterech graczy, którzy będą, będą tutaj e, działać na tym polu bitwy, a są nimi oczywiście, jeśli chodzi o Roota, jest to Katz, Q X C, Kiwikaki oraz Drubi. Jeśli chodzi tutaj, e, jeśli chodzi tutaj o Root Gaming, no to oczywiście, przepraszam bardzo, o Fnatic, ponieważ to było Root. E, Jeśli chodzi o Fnatic, jest to T T jeden, Gritop, Kawaii Rice oraz Sen. Także czterech bardzo fajnych graczy. Od razu widzimy tutaj podwójny gas seal, bardzo interesujące co się, to, co się tutaj dzieje. Jak na razie ROOTCatz posiada dwanaście dronów, no i zastanawia mnie, na co będzie się zdecydował, ponieważ u, no jak na razie buduje tutaj, no jak na razie buduje tutaj sześć, e, sześć zerglingów, cztery już są wybudowane, będzie starał się uraszować, tymczasem T T jeden <laughs> buduje Forge'a. Niesamowite, co się tutaj dzieje, zupełnie dziwne, zupełnie dziwne taktyki, wygląda na to, że będzie tutaj miał miejsce rush. ROOTCatz jak na razie to jest wszystko, co wybudował, te sześć zerglingów będzie starało się tutaj zaatakować. Nie sądzę, żeby zadał tutaj zbyt wielkie obrażenia ze względu na to, że świetnie tutaj pylonem zablokował e, to wejście. Tutaj także te probówki będą mogły, będą w stanie zablokować to wejście do, do tego kanona, ale kanon nie jest jeszcze zbudowany, no i zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie to obronić. Dokładnie w tym momencie ten kanon się wybudował. No i zobaczymy. O, ale T T jeden, jego, jego forge jest atakowany w tym momencie. Zobaczymy tutaj, może nawet zniszczy tego pylona. Nie, jednak pylona nie zniszczy. E, może tutaj ten foton kanon atakować. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Musi uważać T T jeden, żeby nie stracić swoich, żeby nie stracić swoich e, probówek. No traci tutaj dwa zerglingi w tym momencie. Co robi? E, co robi ROOTCatz w swojej bazie? Jak na razie posiada tutaj Queena, buduje troszeczkę dronów. No i <laughs> wow, ten forge jednak zostanie zniszczony. Niesamowite, T T jeden jest tutaj straszliwie do tyłu. Czy będzie decydował się na zniszczenie pylona? Nie, ponieważ Photon Cannon jest w stanie tutaj zaatakować. No i to jest bardzo zła sytuacja. Gateway w tym momencie dopiero jest budowany.
dla T T jeden. No i ROOTCatz jest naprawdę tutaj do przodu. E, nie zdziwiłbym się, gdyby nie zdecydował się w tym momencie na bardzo, na bardzo e, pewną ekspansję. Jak na razie widać, tutaj jedzie dronem jednym. O, i czyżby decydował się na złapanie golda? Wygląda na to, że tak, wygląda na to, <coughs> że ten gold będzie łapany w tym momencie. E, W T T jeden także chciał tutaj przeszmuglować swoją probówkę. Niestety nie będzie miało to miejsca, ten probe musi bardzo szybko uciekać w tym momencie. E, Gateway jest już prawie skończony, no i mamy budujący się cyber razem tutaj z tymi oczywiście dwoma kanonami, które bronią dostępu do linii minerałów. Wygląda na to jednak, że T T jeden doskonale wiedział, co jego przeciwnik będzie robił i teraz w tym momencie wyskautuje tą złotą ekspansję, która buduje się w tym momencie. No naprawdę, naprawdę bardzo interesujące, jeśli zauważycie, dokładnie T T jeden wie, że jego przeciwnik tą, ym, tą ekspansję buduje, co jest interesujące. Drugi gateway w tym momencie jest produkowany. Jeśli spojrzymy na ilość jednostek, dwadzieścia sześć probów kontra dwadzieścia jeden dronów, więc tak, tak naprawdę T T jeden nie jest aż tak do tyłu. Oczywiście tutaj z, tym, z tą technologią troszeczkę, troszeczkę można powiedzieć zaspał, ze względu właśnie na, te, na tego zniszczonego Forge'a. E, jednakże no zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. O, ale musi uważać, żeby ten zelot nie został zniszczony. Cztery zerglingi ledwo, bo ledwo, ale poradziłyby sobie z jednym zelotem. E, jeśli chodzi tutaj oczywiście o brak mikrowania, no i w tym momencie ROOTCatz e, zaczyna troszeczkę tutaj być do tyłu, cały czas posiada tutaj, cały czas... Nie wiem, wow, nie wiem za bardzo co, co, co Cats robi. Au! Będzie oczywiście transferował, e, będzie oczywiście transferował swoje dronki do Golda, ponieważ e, jeśli zauważyliście, mnóstwo dronów transferuje. Chodzi tutaj o to, że Gold no o wiele większy przychód. Problem polega na tym, że tak naprawdę nie idzie on tutaj do przodu w ogóle, jeśli chodzi o <clears throat> jeśli chodzi tutaj o technologię. Jego przeciwnik tymczasem forgate'uje. To jest, to jest bardzo mocne, jeśli chodzi o to, co pokazał nam tutaj, co pokazał nam tutaj ROOTCatz. E, ROOTCatz ekspuje, będzie miał niewielką ilość jednostek, więc Four-Gate może okazać się bardzo mocny przeciwko temu rodzaju zagrywki, pomimo tego, że jest on troszeczkę opóźniony. No i zaraz zobaczymy, czy wyjdzie to tutaj, czy wyjdzie to tutaj um, T T jeden. Jak na razie o jeszcze lepszym, jeszcze lepszym jest to, że ROOTCatz buduje Baneling Nest zamiast Roachy. E, Banelingi przeciwko Four-Gate'owi no są takie, to jest taki totalny hit and miss. Jeśli dobrze się zamikruje, no to może być ok. Jeśli źle, no to także trzeba przecież te, te Banelingi morfować, a w momencie, w którym e, jest ta, jest ta bardzo duża agresja właśnie z tego Four-Gate'a, no to może być po, może po prostu nie być czasu na morfowanie tych wszystkich Banelingów. Wygląda na to jednakże, że T T jeden będzie decydował się na atak. Jego przeciwnik posiada niewielką ilość zerglingów, które dopiero w tym momencie otrzymały speeda, zostały naspeedowane, no i stara się tutaj zaatakować, ale ROOTCatz nie jest w stanie troszeczkę przebić się tutaj i będzie chyba starał się znowu na atak. Według mnie ROOTCatz powinien zaatakować w tym momencie, ze względu na to, że jego przeciwnik posiada jeszcze niewielką ilość jednostek. No i chyba T T jeden będzie musiał ratować się tutaj force fieldami, jednak nie, nie rzuca tych force fieldów. No i w tym momencie <coughs> ROOTCatz zdobywa bardzo fajną przewagę. Przewagę pozycji, przewagę ym, Przewagę pewności, można by tutaj powiedzieć. E, na razie T T jeden nie jest, nie, nie jest chętny, żeby wychodzić z bazy, dopiero teraz po uzbieraniu większej ilości jednostek będzie się na to decydował. Wygląda na to, że ROOTCatz dopiero troszeczkę sobie tutaj zadronował, no i znowu ma miejsce konfrontacja. Jest tutaj kilka banelingów, trochę więcej ich się tutaj produkuje. Te, te bane'y nie posiadają jeszcze speeda, więc bez creepa są dosyć wolne, no ale patent oczywiście polega na tym, że może być, być w stanie zaatakować je tutaj jakoś tak z boku. No i zaraz zobaczymy, nie, jednak banelingi tutaj wychodzą. O, bardzo fajny force field, kolejny z nich. Świetnie tutaj tymi force fieldami się odgrodził, jedynie trzy bane'y eksplodując, nie zadając w zasadzie żadnych obrażeń. Bardzo, bardzo, bardzo słabe obrażenia tych banelingów, których, z których większość została tutaj zablokowana tymi force fieldami. Naprawdę niesamowita gra w tym momencie, jeśli chodzi o te force fieldy. No i zaraz zobaczymy, ROOTCatz musi obronić swojego golda, ale wygląda na to, że będzie miał z tym ogromny problem, ponieważ jego przeciwnik naprawdę zadaje mu ogromne obrażenia. <clears throat> ROOTCatz w tym momencie buduje aż dwadzieścia zerglingów, cztery bane'y także są tutaj produkowane, stara się jeszcze tutaj cokolwiek, cokolwiek robić, ale jak, jak widać tutaj, jak widać, to nie jest za bardzo w stanie zaatakować. Jeszcze tutaj bane'ami atakuje, dwa bane'y eksplodują, ale spójrzcie, jak małe obrażenia one zadają. Naprawdę, naprawdę bardzo niewielkie i w tym momencie chyba T T jeden będzie zdążał do zwycięstwa pomimo utraty Forge'a w tak wczesnej fazie gry. Na pewno będzie tutaj, na pewno będzie tutaj na bardzo dobrej drodze do zwycięstwa. Jego przeciwnik traci bardzo ważną ekspansję, traci ogromną ilość dronów. Spójrzcie, jak mała dronów, mała ilość dronów znajduje się tutaj. Tymczasem ROOTCatz stara się tutaj atakować swojego przeciwnika, stara się jakoś tutaj wywrzeć presję w jego własnej bazie. Oczywiście straci tutaj może jednego zelota, drugi niestety <clears throat> dla niego nie został zabity. No i T T jeden według mnie powinien już atakować, a nie pastwić się tutaj nad tymi, e, nad tymi kokonami. To naprawdę nie jest, nie jest ważne, <clears throat> żeby te, że te kokony zostały, żeby te kokony zostały zniszczone. O, ale chwila, moment, mamy tutaj cztery bane'y, które będą się morfować. Zobaczymy, czy będą one w stanie zaatakować te, te probówki, pomimo tych kanonów. Jest tutaj bardzo wąska ilość miejsca, no i zaraz zobaczymy. W tym momencie, w tym momencie T T jeden wie dokładnie, co się tutaj dzieje, jeszcze stara się zaatakować, bo w momencie tutaj T T jeden oczywiście atakuje swojego przeciwnika, no i miała miejsce eksplozja, duża ilość probówek została zniszczona, ale czy jest to wystarczająco? Wygląda na to, że nie, ponieważ ROOTCatz nie posiada zbyt dużej ilości jednostek, podczas gdy T T jeden, jego armia, to jest po prostu niesamowita piącha, prosto w czoło ROOTCatza, który za chwilę według mnie powinien poddać grę. Jeszcze tutaj force fieldy zostały rzucone, nie ma już chyba nic, e, co mógłby tutaj, co mógłby tutaj ROOTCatz zrobić i w tym momencie podaje partię G G. T T jeden zdobywa pierwszy punkt dla Fnatic. Fnatic. No i fanatycy tutaj na, z jednym punktem e, przejdą do gry numer dwa, więc no wow, naprawdę niesamowicie rozpoczął się tutaj ten finał. E, Best of seven oczywiście będzie miało tutaj miejsce, tak jak mówiłem, dzisiaj nagram trzy gry, będą one na kanale. E, w momencie, w którym to oczywiście oglądacie, no to są one na kanale, co jest trochę idiotyczne z mojej strony. W każdym razie cztery gry będą dnia następnego, mam największą nadzieję, czyli będzie to yy, na, na rano dwudziestego czwartego. W każdym razie dzięki bardzo wszystkim za, wam za oglądanie, no i za chwilę przejdziemy do gry numer dwa.